Grzyb i Binięda prowadzą po pierwszym etapie Marma trzydziestego pierwszego Rajdu Rzeszowskiego. Kierowca urodzony w stolicy Podkarpacia wygrał cztery z pięciu piątkowych odcinków specjalnych.
Fajnie nam się jechało, czysto. Chciałbym utrzymać takie tempo i taki feeling, bo, no bo tak powinniśmy jechać od pierwszej pętli. No ale tak jesteśmy zadowoleni, nie ma co narzekać.
siedemnaście sekund za prowadzącym duetem są Płachytka i Nowaczewski.
Jutro uważam jest trudniejszy dzień, więc sześć odcinków specjalnych, jeden nowy odcinek Frysz, tak więc wydaje mi się, że jutro się rozegra cały.
Trzecie miejsce zajmują Wróblewski i Wróbel. Załoga Orlen Teamu traci do liderów prawie dwadzieścia pięć sekund.
Ciężko walczyć z Grześkiem Grzybem tutaj miejscowym. E, jest w pełnej dyspozycji i to widać, że jest rozjeżdżony. A mamy tutaj super walkę z Sylwestrem Płachytką, naprawdę super. Wymieniamy się odcinkami, także nie można narzekać.
Problemy już na pierwszym O S-ie mieli Christenson i Johansson. Liderzy klasyfikacji generalnej R S M P złapali kapcia, stracili ponad pięćdziesiąt sekund i plasują się na szóstej pozycji. Po wypadku na trzecim O S-ie pierwszego etapu rajdu nie ukończyli Lubiak i Dachowski.
Stało się, odpalamy, odpalam, odpalam.
Problemów nie uniknęli również Gabryś i Dymurski oraz Poloński i Sitek. Wśród samochodów napędzanych na jedną oś prowadzą Sroka i Kielar, którzy mają pięć sekund przewagi nad Sobczakiem i Marczewskim.
To jest bardzo mała przewaga, bo jeszcze dużo kilometrów przed nami, eee, a jutro raczej tylko na osie wysoka jest, będziemy w stanie e, walczyć z Jackiem, więc zobaczymy. No.
Sześć lewy krótki zahacz i pięćdziesiąt cztery plus prawy.
W sobotę załogi przejadą sześć odcinków specjalnych o łącznej długości niemal osiemdziesięciu kilometrów. Meta rajdu zaplanowana jest na godzinę siedemnastą na rzeszowskim rynku.